Witam, witam, a w dzisiejszym, z tej strony Denis, a w dzisiejszym odcinku będziemy unboxować sobie kolejną paczkę z InPosta. Mm, to już jest po raz trzeci. Tak, po raz trzeci. Już jest. Jak widzicie w tle moje nowe walkie-talkie, które oczywiście działają. W pełni wszystko działa, gadałem. I się sprawują. I te moje stare. Dobra, przechodząc do odcinka. Nie będę strzelał, sami zobaczycie, co to będzie. Nie będzie to jakaś rzecz ultra ciekawa, ale by, będzie to rzecz taka, no wiecie, z poprzednich odcinków, jakby takie podobne, że tam takie coś pewno już widzicie, a jest to mianowicie wszystkim znany i lubiany. Przecinamy sobie, a jest to wszystkim znany i lubiany polski oficjalny Brick Game, który zamówiłem na Allegro. Jak widzicie, namówiłem na Allegro sobie Brick Game'a. Jak widzicie, mamy tutaj Future, Futures. Sorry, że było cięcie, ale musiałam jeszcze pójść e, po e, baterię, bo tutaj e, dwie sztuki A A Size Batteries Operation. Gra elektroniczna. The Street Kalimeter Plaza Road H K. Importer Różnowa Polska Wieliczka. Hehe. A, scoring. Dobra, przechodząc do konsolki. Otwieramy sobie i rozpakowujemy. LOL, ale duży ten Brick Game. Jest duży. Wow. Nie wiedziałem. Cy, nic nawet nie ma. X D. Nie no, ten plastik trochę tandetą sypie. Ale jak widzicie, mamy naszego Brick Game'a. Nawet, nawet. Coś tam. No nawet spoko jest wykonany. Tylko ten plastik trochę. Nie no. Okej. A co by się spodziewać za taką cenę? Dobra, A A jeden pięć W. Dobra. Ja mam akurat alkaliczne firmy Maxell, którymi firmy Maxell i dziękuję tej firmie za podesłanie tych baterii. Dobra.
Wow! Wow. Wow. Odpaliło się już. Jejku, wyłączyłem. Łatwo nacisnąć. Podczas rozgrywki y, to łatwo jest trochę nacisnąć ten y, ogólnie y, przycisk y, on-off. Y, bardzo łatwo jest go nacisnąć, bo, bo właśnie tak, bo to tak blisko jest siebie, że to normalnie jest nienormalne. <laughs> Dobra. Okej. Dajemy sobie, jak to się przyłącza? A, B. Ja szukam litery J, bo pod tamtą literą będzie, chyba wiecie co. Snake będzie. Sorry, że zaspoilerowałem. J. O, J. Dobra. J. Start. Co? A, to Snake. No to jest Snake. O Jezus Maria. A w ogóle to tu jest takie wybrzuszenie jakby. W ogóle ten Brick Game to jest bardzo duży. W ogóle o co tu chodzi? Bo ja nie wiem. On jest taki duży. Kurczę, wyłączyłem. Ale dobra. Ogólnie podsumowując, ta konsolkę jak na swoją cenę, czyli dziesięć złotych, ten jest na, no, jak na swoją cenę, jest bardzo dobra. Bo można ją na przykład zasilić na baterię, nie trzeba żadnych tam jakichś o tych małych, na przykład o tych takich e, e, tych tabletek, jakby te, takie baterie jak tabletki, dosłownie, wiecie. E, I, i ma nawet sporo gier, więc dobra. Podsumowując, ten Brick Game jest nawet spoko za swoją cenę. Dobra, miłego dnia Wam życzę i do zobaczenia.